I dzisiaj zrobimy sobie przegląd sklepu. No dobra, wbijamy do sklepu. Pierwszy jest pan Tłuk. On ma fajną tarczę, mi się podoba jego tarcza, ale z tym pierwszym stylem. Bardzo ładna jest moim zdaniem. I ogólnie ma też nawet ładny kill-off. Dalej mamy wojownik Teriyaki. Taki łybiarz. O, ten jest fajny, ale będzie taki z hełmem najlepszy. O, łybiarz. No i oczywiście tutaj te takie glutki. Tutaj mamy lotnię Pewniak. Mamy walka powietrzna, malowanie do broni. Naprawdę spoko, za trzysta widolcy. Dalej mamy skina Mach. On ma style, tak, ma style. Taki nawet spoko. Ten jest ładny i ten jest ładny. Znaczy, wszystkie ogólnie są fajne. O, i właśnie ten, ten plecak nabija nam likwidację. A jeszcze jedno malowanie, dwa malowania do tego skina. No to też takie spoko. Dalej mamy Birdie, czyli spocony skinek tryharda. Dalej mamy Driver, też bardzo spocony kill-off. Dzwonek lamy, moteczka, bardzo pasuje do T N T do tej złotej. Znaczy ogólnie do wszystkich skinów złotych. Dalej mamy Powódź Łez. No wiadomo, powódź łez. Walka z cieniem, ja mam walkę z cieniem, bo sobie kupiłem. Ale mamy tryb bestii, to jest tak bekowy skin. On ma w ogóle plecak, nie widziałem. Tak, taki silnik. No i wróciły sprzęty Deadpoola wczoraj. To chyba już nie muszę umawiać, wiadomo. Mogłem sobie kupić tam przypulankę i krukpula. Miałem dwa tysiące V-dolców. Psylocke. Też bardzo ładny skin. I te zbierak i lotnie z przedmiot na domino, no właśnie. Cable, ulaniec. No i tu już. A dalej jest smokorożec. Też fajna lotnia. I skuterek. Więc to by było na tyle w tym przeglądzie sklepu. Trzymajcie się, elo!